Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. E, taka e, mocno ym, przed ogarnięciem się, bo właśnie mówię, mówię, a idę myć włosy i tak dalej, ale mówię nie, zanim będę myła włosy, to e, przymierzę rzeczy, bo też nie używam jeszcze dezodorantu, bo nie chcę tych rzeczy ubrudzić. Dobra, wiecie. E, long story short, e, zamówienie z Arket mi przyszło, chcę sobie te rzeczy pomierzyć, bo wspominałam Wam ostatnio, że a tak naprawdę mam jeden e, cienki, ciepły golfik, resztę mam sweterki. A przydałoby się, myślę, mieć tak z dwa, trzy golfy e, i tak naprawdę e, właśnie zamówiłam kilka rzeczy do przymierzenia, e, M-ki i L-ki, ale co wam też wrzucam na Instagrama, dlatego zapraszam Was na Instagrama, e, wrzucam Wam informację, że na Kosm i Arket wyleciały naprawdę rewelacyjne zniżki, bo nawet sześćdziesiąt procent, więc e, uważam, że warto na przykład teraz kupić basiki, które są na przykład teraz chyba za e, jedenaście funtów, ale to są takie basiki, że dzieci miały je po, nie wiem, pięć siedem lat w szafie e, i rzeczy tam te przez ten czas wyglądały naprawdę świetnie. No chyba że wypierzecie je w czterdziestu stopniach, no to to już inna bajka. Ale e, ogólnie zachęcam, zachęcam, bo też właśnie sporo takich rzeczy wiosennych jest poprzeceniane, jakichś takich letnich, takich standardowych, basicowych, e, ale też teraz nawet wiem, że jeden golf, który zamówiłam, to też jest, yy, zamówiłam go jeszcze raz jakby na tej cenie z przeceną, bo się o wiele bardziej opłacało, więc po prostu pomierzę sobie i, yy, i zobaczę, tak, więc yy, tutaj na początek mówię, to jest zbyt podobny kolor do, do tego sweterka, który już mam, e, i na dole mam getry, czy nie getry, tylko te e, spodnie dresowe e, i normalnie to, to jest, e, bo chcę wam pokazać te rozmiary, jak to wygląda, i to jest M K i to jest taki właśnie golf, który wygląda w ten sposób. Ja tutaj bez ściągania brzucha, bez niczego, tak to, tak to wygląda. Można go sobie troszkę tak jakby fajnie, e, myślę, będzie wsadzić w spodnie, tylko to jest mega podobny kolor do tego, który już mam i to jest fajny golf, bo jest taki mega, mega ciepły. Um, no ale w, tak, i to jest właśnie taki piękny, chłodny odcień y, beżu, y, bo czasem właśnie piszecie, że macie problem z rozróżnieniem ciepłych i zimnych beży. Jeśli to jest taki beż właśnie trochę przyszarzały, jak mleko owsiane z taką lekko różową nutą, mm, czy taki właśnie trochę takiej szarej, niebieskiej gdzieś tonacji, to to już wskazuje te chłodne tony. Y, I też y, jeśli na przykład już widzicie takie tony bardziej biszkoptowe, bananowe, waniliowe, takie już karmelowe i dodające w takie właśnie orzechowe tony, no to to już ta ciepła tonacja. W sklepie bardzo myślę, że fajną sprawą jest położyć sobie właśnie rzecz na rzecz, bo wtedy widać różnicę, czy jakby to jest podobna rodzina kolorystyczna, czy coś już jakby wybija na tle pozostałych rzeczy. Także no ten jest świetny. Mega miły, mega po prostu fantastyczny i tak dalej. No kolor jest sztos, ale tutaj, czekajcie, to jest ten sam. To jest ten sam, mi się wydaje. Zaraz po metce zobaczę. Mam też taki szary.
A i rękawiczki też zamówiłam. Także tu mam takie trzy piękne, e, chłodne właśnie odcienie. Ten na pewno, ten brązowy, który jest idealny, idealny, piękny, chłodny brąz. Rewelacyjny. On jest trochę szerszy, właśnie nie wiem, czy to tylko był jeden rozmiar. Wtedy jak zamawiałam, to jest pewnie L-ka. Tak, ja już widzę, że ona, patrzcie, ta L-ka jest tyle szersza, ale zamówiłam jeszcze raz i tam powinna właśnie być, no ona już widzę, że ona jest za duża, aż tak się poszerzać nie chcę, bo to jest jakby idealny mój rozmiar, ale zaraz wam też pokażę, bo ten na pewno był na promocji chyba tam minus czterdzieści procent, także to naprawdę spora, spora zniżka, a to jest chyba sto procent kaszmir, także tak wygląda ten pierwszy, no jest świetny, świetny, mega fajny, mega miły. Mail doszedł, dziękuję, dobrze, cieszę się bardzo. E, zaraz ten, zaraz sam odpiszę. Także e, mierzymy, mierzymy następny, żebym pokażę, jak z tego jakby modelu wygląda L-ka na mnie. Ja mam taki rozmiar szesnaście osiemnaście, no a teraz bardziej w osiemnaście, po prostu. E, no ale e, już wam pokażę tą L-kę na sobie. L-eczka wjechała. Nie, no już jest za duża, no już jest zdecydowanie za duża. To też można tutaj sobie trochę by popracować i ten, ale no myślę, że niepotrzebnie już mnie tak, tak poszerza. No ale to jest fajne właśnie w tych, w tych, na przykład w Arkę, w Arctic Kosie, że e, tam też ja ze swoim rozmiarem wejdę w te rzeczy i, e, i naprawdę myślę, że się fajnie układają. No ale ten już jest za duży. No myślę, że ta M K zdecydowanie mm, lepiej na mnie wygląda. Dobra. Tu już mamy Eleczkę. Trochę jest taki bardziej dopasowany, mam wrażenie, ten golf tutaj też jakby taki bardziej... Czekajcie, zamknę okna, żeby to nie było słychać. Bardziej jest tak grubo i mięsiście. I jakby patrzcie, w ręka... widać, że jest całkiem inny krój, bo one też mają właśnie jakby różne te fity, albo bardziej boxy, czy slim fit, czy, czy oversize. I tak, tu przy szyi jest fajnie. Te ramiona też myślę, że tutaj ładnie wyglądają. Jest trochę taki luźniejszy. I myślę, że można nim tutaj popracować. Ale właśnie w tym drugim zamówieniu mam M K i L K. No kolor jest świetny. Piękny, idealny, chłodny, mm, chłodny brąz. Mega mi się podoba. Zastanawiam się tylko, czy M K nie będzie za bardzo tutaj dopasowana. Jakaś taka, wiecie... Teraz tak myślę, nie, mam jeszcze ten golf. Mam jeszcze ten golf taki czarny, co kupiłam właśnie też drugi raz, bo pierwszy raz go w pralce wyprałam chyba w sześćdziesięciu stopniach i mi się skurczył. Także ja mam jeszcze jeden golf, zapomniałam o nim, ale i tak by się jeszcze jeden przydał. Mówię, no ten nie jest zły, ale myślę, że no ta M K będzie tutaj trochę się jednak lepiej układała.
Ten jest w rozmiarze M, ten szary gołębi, bym wręcz powiedziała. Mega fajny, idealny golf. Tutaj taki właśnie mięsisty, można go też podmienić oczywiście na dwa razy. Ale zobaczmy, jak on wygląda, bo on jest z tych takich ala krótszych i z boku jest trochę rozcięty, bo ja i tak te golfy sobie przeważnie sweterki wsadzam gdzieś tutaj tak trochę do przodu. Tylko właśnie to mnie denerwuje, że przez to, że on jest rozcięty z boku, to uważam, że to po prostu wygląda głupio. Ale ogólnie jest, jest fajny, ale najbardziej mi się podoba ten pierwszy. Bo nie jest ten zły. W sumie tak też mogłabym go, go nosić. Byłoby pasek, widać trochę ten. Nie wiem, muszę chyba go z jeansami przymierzyć, ale już trochę by za bardzo mnie tutaj poszerza. Mam wrażenie, że nie robi takiego po prostu yy, tyco naleśnika. Zjadłabym naleśnika z dżemem, ale no ten chyba jakoś tak najmniej korzystnie mam wrażenie, że, że wygląda. No i tu by się gdzieś podnosiło te ręce, to jednak jest trochę, trochę krótkawy. Także pas. I tu jest chyba ta sama bajka, co z tym szarym, tylko że to jest czarny. I tak patrzę na splot i na ten, ale jednak chyba, nawet jak na to, że ja lubię te takie krótsze, to gdyby to było zszyte, to by się to lepiej układało. Jakoś no już, nie wiem, przez to myślę, że odpada. Mam też L-kę, ale nawet nie mierzę. Ale zamówiłam też właśnie rękawiczki, bo jak byłam na Islandii, to yy, kupiłam sobie <laughs> świetny sos, <laughs> yy, który właśnie mi Anetka poleciła. Kupiłam sobie sól i masło. Do tej pory mam jeszcze paczkę soli, bo sól z Islandii to jest inny level. Yy, ale też kupiłam sobie właśnie rękawiczki w takim, yy, na krupówkach, się śmieję, E, właśnie tam na, na deptaku kupiłam sobie właśnie rękawiczki. Piękne kaszmirowe rękawiczki, e, prosto z Islandii, e, ale gdzieś mi je wcięło i nie wiem, gdzie one są. Pewnie znajdę one niepotrzebne. I ja mam jakieś rękawiczki, ale takie najzwyklejsze. Ja mówię, kurde, e, jak patrzyłam właśnie, mówię, to Arket widzę, że też ma, e, też ma, e, też ma, co, też rękawiczki z kaszmiru. Czekajcie, tu metka po prostu mega, mega długa. Mm. sześćdziesiąt osiem kaszmir, dwadzieścia pięć wool, sześć poliamid, jeden elastan. Także skład myślę, że jest naprawdę dobry. Ym, I już sprawdziłam, jak ten one size na mnie wygląda. One też na takie dłuższe się wydają. Aha, tak mam to przymierzyć, żeby nie przerwać tego. To chyba na tą rękę. O, patrzcie. O, dobre te ręka. O, te rękawiczki są świetne. Idealny na prezent. Jak komuś potrzebujecie kupić coś na prezent. Yy, pierwsze miałam kupić jakieś jaśniejsze, ale nawet nie wiem, czy są jaśniejsze kolory. Ale po drugie, one, nie wiem, czy to będzie widać w aparacie, one są takie mega czarne, ale one są takie O, jakby prążkowane, zajebiście ciepłe i patrzcie jakie, jakie długie. E, mega grzejące. Wow, chyba kupię jeszcze jedne też właśnie dla Andrzeja, żeby miał, bo e, no rękawiczki, po prostu czarne rękawiczki, ale nawet jak macie krótszy płaszcz, to myślę, że one się naprawdę świetnie sprawdzą, także one chyba trzydzieści pięć funtów kosztowały. Dużo jak za rękawiczki, ale z takim składem to też jest dobra cena. Może są jeszcze na promocjach, nie wiem, bo na promocji, może, o, o, to, to jest, to jest pomysł, a nie sprawdź, czy nie ma jeszcze na promocji, bo te możesz odesłać, a możesz zamówić yy, dwie pary takich właśnie też yy, po prostu, tylko że w niższej cenie, także zaraz to sprawdzę, więc jakby coś, co myślę, że zostawię z tego zamówienia, to właśnie ten pierwszy e, golf w rozmiarze M. No kolor jest mega podobny do, do, do tego, który mam, ale to też jest rzecz, którą mogę nosić na okrągło do wszystkiego i po prostu te golfy są świetne, a te pozostałe e, odsyłam. A w tym właśnie zamówieniu z promocji to na pewno kliknęłam też na ten piękny właśnie chłodny brąz, y, M i L, tak w razie czego, gdyby tutaj ten był dobry, a wolałabym odesłać. Pomalowałam się trochę <laughs> na usta, dałam sobie tylko balsam, bo no i tak do dentysty idę, tak myślę, w sumie powinnam pewnie jakiś puder zabrać czy coś, w razie czego, żeby się gdzieś tutaj domalować, ale po prostu mi się nie chce, więc po prostu może wezmę tylko w razie czego, nie wiem, wrzucę jakiś pędzel do torebki, gdybym musiała się gdzieś tam trochę, nie wiem, rozblendować. Także idę w tym nowym golfie i zakładam płaszcz. I ten golf właśnie można sobie tak dać niżej, co mi się jakby nie podoba, bo od razu mam wrażenie, że mi to jakoś tak bardziej poszerza, więc ja sobie go tutaj po prostu trochę podwinę. Rękawiczki te nowe też spakowałam i świeci piękne słońce, więc chyba sobie też jeszcze wezmę okulary, bo znając moje szczęście, to będę za chwilę cała rozmazana. Dobra, wychodzę, bo nie chcę się spóźnić. Sobotę przed kawą <laughs> rozpoczynam tutaj praniem pędzli. Tu już tak naprawdę, o, kontrola przyszła. Wszystko wyprane, także filmik Gosi sobie w tle e, puściłam. E, z drugiej strony mam jeszcze gąbeczki. No i teraz będę wszystko jeszcze odgniatała z nadmiaru wody w, <laughs> w ręczniki e, i te takie bardziej duże, puchate pędzle pakowała w osłonki, żeby e, ładnie trzymały kształt. Wyprałam właśnie mój golfik i zawsze takie wełniane rzeczy wpiorę w ten sposób, że no tam moczę w płynie do płukania, trochę to się, trochę to tam poleży i później wszystko sobie tak ręcznie właśnie odgniotę i mam taki, mm, taki, to nie jest stojak, to jest po prostu takie, ja mówię na to suszarka <laughs> na, na sweterki. Kupiłam to na eBayu, mówiłam kiedyś o tym właśnie, że w taki sposób suszę, suszę takie, takie swetry. I mm, po prostu położyłam to u góry na suszarce, żeby wszystko ładnie obciekło. No i że jest tak fajnie dosyć chłodno na polu, to akurat zanim skończy mi się robić pranie, to to już będzie takie E, wiecie, nie będzie aż tak mokre, aż tak wilgotne, więc będę mogła tutaj resztę prania na tym, na tej suszarce powiesić, także w ten sposób piorę takie sweterki. Wcześniej po prostu prałam je w ten sposób, że no tak samo ręcznie odgniatałam i kładłam na przykład na stole, na ogrodzie, na ręczniku i e, tylko co chwilę trzeba było to przewracać, a tutaj tak naprawdę jest cyrkulacja powietrza dzięki temu, że to jest taka siateczka. E, także nie wiem, czy macie jakiś inny patent na suszenie tego typu rzeczy. Ja ich staram się nie dawać na wieszaki i suszyć właśnie tak, wiecie, w pionie, bo boję się, że po prostu te rzeczy y, stracą kształt. Dzień dobry, dzień dobry, dzień następny y, i czyszczenie, <laughs> czyszczenie półek i lodówek. Y, Andrzeja wysłałam na takie nieduże zakupy, y, typu, nie wiem, co tam trzeba było dokupić, y, chyba rybę do obiadu, y, kolesława i jakieś tam pierdoły, typu jakieś, nie wiem, właśnie jogurty, owoce, bo się wszystko już tam kończy. I mówię, tak patrzę, co mam w lodówce, mówię tak, resztka mleka, tam jakaś resztka mąki, resztka yy, dżemu i rabarbarowy. No to co robię? Naleśniki robię, także mówię, kurde, nie mam jajek, bo wszystkie jajka właśnie zjedli na śniadanie, robił, robił Andrzej jajecznicę i mówię, tutaj jakaś właśnie resztka mleka bez laktozy, bo ostatnio jak robiłam, czekajcie, gdzie ja to mam, już wam pokażę. O, jak robiłam gorącą czekoladę z Linda, to ona na tym mleku owsianym mi nie smakuje, więc mówię, dobra, spróbuję na tym mleku bez laktozy. I jest okej, takie kakałko, ale takie dosyć też rzadkie. No takie rzadki napój czekoladowy, tak można powiedzieć. Dlatego miałam te mleka, e, też właśnie te, te bez laktozy i co roku jak przychodzi taki okres właśnie grudniowy, świąteczny, to mam ochotę kupić w tym sklepie Hot, Hotel Chocolate, chyba tak się nazywa ten sklep, e, Velvetiser. I tam ta czekolada jest taka gęsta i w ogóle, ale mówię, znowu kolejny sprzęt, gdzie nie mam go za bardzo gdzie postawić. Użyję tego dwa razy w roku i później będzie znowu leżało. E, także e, piję to, co, <laughs> piję to, co mamy. E, więc mówię, dobra, robię, robię ten, te naleśniki. No ale okazało się, że nie mam właśnie e, tego, e, nie mam jajek. I mówię, no po prostu wpiszę naleśniki bez jajek. No i znalazłam taki przepis właśnie. Dwie szklanki, nie, szklanka wody gazowanej, nie miałam gazowanej, to dałam zwykłą. Dwie szklanki mleka, dwie szklanki mąki, pięćdziesiąt mililitrów oleju, szczypta soli. Także teraz i dodałam tutaj jeszcze, bo miałam właśnie w lodówce jakąś taką resztkę wanilia. Właśnie taki aromat, także wrzuciłam tutaj tego trochę jeszcze. No i zmiksuję i biorę się za smażenie, bo też właśnie znalazłam w szafie jakiś jeszcze, no w ogóle nie wiem, kiedy to kupiłam, bo w ogóle to nie jest mój wybór smakowy, dżem brzoskwiniowy. Tak wygląda ciasto po e, zmiksowaniu. Myślę, że wygląda całkiem dobrze. I powiem Wam jeszcze, bo e, ostatnio jak robiłam konkurs, to nie miałam czasu, e, żeby powiedzieć o tym na, na YouTubie, bo trwało dosłownie kilka dni, ale e, tu jest post właśnie e, wrzucony, gdzie jest informacja o tym, że e, do wygrania jest analiza kolorystyczna albo na miejscu w studiu, albo online dla jednej osoby, także jak ktoś ma ochotę, to zapraszam. I coś, czego wcześniej nie było, e, do dwudziestego siódmego jest oferta e, ze zniżką na analizę, bo kosztuje osiemdziesiąt zamiast dziewięćdziesiąt pięć.
Funtów. Także od pierwszego będzie nowy cennik, więc ogólnie zachęcam, jak ktoś ma ochotę kupić na prezent, czy się zastanawia, to już takiej ceny już nie będzie. I to jest cena, która obejmuje wszystko, co jest jakby regularnie w pakiecie, także na Instagramie ten post jest udostępniony, także zapraszam. Lub jak macie ochotę właśnie skorzystać z, właśnie z tej oferty, to na maila fokusowana małpa o dwa kropka p l możecie się również zgłosić, także zapraszam. I w tle podcast, czyli Agarojek, to jest jeden z moich absolutnie ulubionych właśnie podcastów kryminalnych. Także jeśli jeszcze nie znacie, to polecam, bo tutaj są filmy co niedzielę, więc jak nie do makijażu, jak nie w drodze gdzieś <laughs> idziemy, to sobie puszczam, czy właśnie dzisiaj do smażenia naleśników. Też wam mogę podlinkować ten kanał w opisie, w opisie na dole, także polecam.
Możemy się tego domyślać już chociażby po tym, co słyszymy na nagraniu.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień następny, prawie czysta płyta. Ja właśnie tak znowu powyjmowałam z lodówki, patrzę, co my tutaj mamy. Także e, miałam właśnie na dzisiaj zaplanowane fakity, także będę je, będę je zaraz robić. Czekajcie w tą stronę. E, także rozmroziłam już tam piersi z kurczaka, e, wyjęłam też dwie cebule e, i mam jeszcze tutaj sporo właśnie całą paczkę mrożonych papryk. Tutaj mam jeszcze jakąś końcówkę, także to zużyję. Ale <laughs> ciąg dalszy czyszczenia zamrażalki. To tutaj mam jakieś mięso, jakieś po prostu yy, kawałki, jakieś pałki z kurczaka, jakieś skrzydełka, więc to podgotuję, zrobię taki wywar i później właśnie powrzucam wszystkie resztki warzyw, czyli jeszcze jedna paczka warzyw, tutaj groszek, jakiś yy, brokuł z kalafiorem, brukselka, yy, ziemniaki mam, śmietana jest, yy, także zrobię też taką yy, zupę, także znowu na dwa trzy dni obiady i kolacje będą yy, ogarnięte, a tak naprawdę już chodzi godzina piętnasta. Ja dzisiaj cały dzień przy komputerze siedziałam, bo właśnie robiłam męską analizę kolorystyczną, także wysłana, także z komputera do garów, ale absolutnie nie narzekam, bo siedzę w domu, jest mi ciepło, wygodnie i, e, i może sobie jeszcze zrobię drugą kawkę. Dzień dobry, dzień dobry. Czy ktoś zauważył jakąś różnicę, że tutaj może włosy zrobione, e, no były zakręcone, ale mi się włosy mega e, nie trzymają, jeśli chodzi o skręt, zresztą to doskonale widać. Ale e, byłam właśnie na włosach, wróciłam do domu i pomyślałam, że opowiem, gdzie robiłam, jak te włosy są robione i tak dalej, i tak dalej, bo często są właśnie takie pytania o włosy, jaka technika, więc trochę podpytałam, więc salon, w którym byłam, jest w Stamford, polinkuję Wam w opisie na dole i tak naprawdę już e, chyba dwa lata temu właśnie no moja klientka Ola, jak oglądasz, to serdecznie Cię kochana pozdrawiam, bujaki, e, właśnie miała tam robione włosy i byłam pod ogromnym wrażeniem.
Ale w ostatnim czasie właśnie też miałam sporo klientek, które właśnie do Stamford tam do salonu jeżdżą na, na włosy. Blow, Blow Hair Salon, chyba tak, podlinkuję wam się na dole. I tam jest naprawdę sporo stylistek do wyboru i ja mam dziewczynę, która się nazywa Hailey. I e, uważam, że mam naprawdę bardzo fajnie zrobione włosy. Tak naprawdę wszystko jest tak jak, tak jak chciałam. Mega mi się, mega mi się podobają. Więc e, moja inspiracja była taka, żeby dać e, taki kolor tutaj jakby najbardziej gdzieś po, po całości. Czekajcie, obracam się. Który jest naj, jak najbardziej zbliżony do mojego naturalnego odcienia, żeby nie musiała szybko, często chodzić na, e, na włosy. E, bo nie wiem, że chcę, że chcę schodzić do swojego naturalnego, ale teraz po prostu mi się taki właśnie pieczarkowy blond podoba. No i te włosy tutaj właśnie były robione taką techniką, że mam robiony tak, tak zwany face framing, czyli tylko aby ten panel był na włosach tutaj z przodu o, wybierany i rozjaśniany, że jak te włosy będę miała gdzieś tam upięte, podpięte, czy one właśnie tak gdzieś spod spodu właśnie o, te refleksy przebijają, także to jest ten face framing. I miałam też robione low lights, czy low highlights, <laughs> już mogłam to zapisać, ale tak naprawdę chodzi o to, że tutaj też na dole trochę ten panel jest jakby taki jaśniejszy, że nie jest tylko jakby tutaj z przodu taki skunks, jak kiedyś sobie właśnie e, wymyśliłam, tylko właśnie to też są te tutaj na dole takie lekkie e, właśnie refleksy, a po całości jest położony gloss. Jakie to są kolory, jakie to są odcienie, co było mieszane, o to nie pytałam, pytałam o samą technikę, czyli właśnie face framing, te e, low lights czy low highlights i gloss po, e, gloss po całości. I e, tutaj nie wiem, jak to będzie widoczne, bo tutaj jakaś jeszcze taka właśnie resztka z tego skrętu jest widoczna. Mówię, bo mi, mi włosy mega nie trzymają. I ma taką lekką tutaj właśnie grzyweczkę, taką leciutką, delikatniutką, że jak te włosy miała o, upięte, to ten przód mogę sobie też tutaj fajnie właśnie delikatnie tak, wiecie, skręcić i one będą się wydawały jeszcze jaśniejsze, bo spod spodu właśnie te refleksy będą mi e, przebijały. I przody są jakby zostawione tutaj na, e, na długości i tylko le, delikatnie jest jakby taka lekka warstwa e, gdzieś tutaj właśnie na, na tyle, żeby te włosy się po prostu fajnie układały, coś takiego a la long bob, ale tak naprawdę to było pokazanie wielu zdjęć i jakby powiedzenie, że jakby niech to będzie inspiracją i po prostu, żeby mi zrobiła włosy. Także tutaj mi się naprawdę bardzo te włosy podobają, zwłaszcza tutaj to przejście, myślę, że naprawdę bardzo ładnie, delikatnie e, wygląda i dzięki temu też będę sobie chętniej po prostu kręciła włosy. Także e, już wam to nieraz tam pokazywałam na Instagramie, że dosłownie dwanaście minut pociągu i jesteśmy w Stamford autem, to też jest dosłownie dwadzieścia parę minut, może teraz na dwadzieścia pięć, bo halczkawka, bo są roboty drogowe i jest na takim dosyć długim odcinku ograniczenie prędkości, ale bardzo mi się kolor podoba, pokazuję wam teraz to właśnie przy dziennym świetle. Oczywiście ten kolor jeszcze będzie pracował i tam salon, z tego co właśnie pytałam, Pracuję na produktach marki Redken. I włosy mam bardzo miękkie, takie też sypkie, delikatne. No i właśnie też mi tam fryzjerka powiedziała, że mam włosów dużo, ale cienkich, także bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. I ogólnie jak szukacie właśnie jakiejś fajnej też inspiracji, jak chodzi o, o włosy, to e, warto sobie się zobaczyć profil właśnie na Instagramie tego salonu, bo tam jest naprawdę dużo, dużo stylistek. Nie wiem, nie chcę walnąć gapy, ile tam dzisiaj było osób, e, ale sobie taki główny salon jakby u góry i na dole też są, e, też są e, miejsca, tam chyba trzy stanowiska lub cztery, może pięć, nie wiem, jakoś to nie zwróciłam uwagi, ale naprawdę byłam tylko ja z jeszcze jedną dziewczyną, także było fajnie, było tak bardziej kameralnie, a u góry naprawdę było busy. No i no, no, zadowolona jestem, zadowolona jestem tak, że wam pokazuję, mówię, gdzie byłam i, e, i naprawdę jestem zadowolona, bo po prostu miałam ochotę e, też się tam wybrać, po tym właśnie jak widziałam, jak to właśnie moje klientki miały fajnie porobiony włos, także trochę się naczekałam, e, ale no teraz już też taki okres, że myślę, że ogólnie fryzjerzy mają busy. No i co, wracając do domu, e, jeszcze właśnie będąc tam w Stamford, weszłam do, do Marka, tam parę rzeczy, mówię, o, zrobię pizzę, mam ten sos muti, mówię, kupię pieczarki e, i ten, a także właśnie jadę do domu i ja mówię, ale nie kupiłam ciasta tego spodu do pizzy, tego z Pizzy Express, także na, na, tam poprosiłam Andrzeja, żeby, żeby kupił. I e, bardzo dobry makaron, jak lubicie makarony, to te takie grubsze rurki są po prostu świetne, także um, może z jakimś pesto ja tak zrobię na szybko. I weszłam do mm, Spencer and Kay też, bo e, miałam upatrzoną jedną świeczkę. E, taka jakaś edycja teraz limitowana, są, jest chyba czerwona, niebieska i zielona. I ta niebieska mi się mega podobała, ale tak mówię, ładny zapach, ale taki chyba nie do końca jakoś do mnie przemawia. I tutaj mam świeczkę e, z Diptyque. Jedną świeczkę mam też tam, to jest ta Violet. I e, tamtą świeczkę już mam bardzo, bardzo długo i ona pachnie e, niesamowicie podobnie do meteorytów z Guerlain. Z tym, że jak ten zapach kiedyś uwielbiałam, to teraz boli mi od niego głowa, więc tamta świeczka mi tak bardziej służy dekoracyjnie. I ostatnio właśnie stwierdziłam, że chciałabym powypalać wszystkie te moje świece, które, które mam i, i, i iść bardziej w takie, takie świeczki minimalistyczne, nie może takie kolorowe, e, takie z, z zapachem, ale nie takim właśnie, po którym zaraz, nie wiem, boli głowa, czymś takim bardziej klasycznym. I oglądam, czekajcie, tylko to wyjmę. Wyświetli mi się live u Olfactory właśnie na, na TikToku i ona tam po prostu od kilku tygodni, z tego co mówiła, robi live właśnie o perfumach i uważam, że ona o perfumach opowiada świetnie. I ktoś właśnie pytał chyba o jakieś perfumy porzeczkowe, ale, ale w każdym razie weszło na temat tego zapachu z Diptyque i powiedziała, że pachną te perfumy jak liście porzeczki, czyli właśnie tak bardziej wytrawnie i tak naprawdę jest chyba ten zapach i trzydzieści cztery to jest, to są takie klasyki z Diptyque. Ja mówię, dobra, wejdę, jak będę właśnie w Spence and Kay, powącham też tą świeczkę i ta jakoś do mnie bardziej przemówiła. Myślę, że to jest taki rodzaj świecy, którą e, większość osób, <laughs> e, która gdzieś ogląda YouTube'a, widziała w tle u YouTuberów już od dwa tysiące dziewiątego roku, bo to jest taka świeczka, która naprawdę swego czasu była, e, była wszędzie i ona jest właśnie taka, powiedziałabym, że elegancka. E, Jest sobie trochę ma taki jakby taki, mm, chciałam powiedzieć posmak, ale taki zapach goryczy, no taka właśnie jak Dorota tam opisywała, to mówię, to tak pachnie i ten zapach mi się podoba właśnie, żeby tak tą świecę dosłownie na chwilę odpalić i e, myślę, że zapach będzie się naprawdę bardzo długo utrzymywał, bo e, te świece są e, no tak mocne, mocne, intensywne, ale tutaj naprawdę te zapachy są też takie niszowe. Tutaj trzeba sobie sprawdzić konkretnie e, te nuty i czy wam, e, was to nie drażni, bo większość zapachów jakby z Diptyque dla mnie jest taka, że jakby to nie jest moja nuta zapachowa, ale ta właśnie o zapachu liści porzeczki naprawdę mi się mega, mega e, podoba. No i chyba tyle. No tutaj co? E, trzeba e, wziąć się, teraz ogarnąć, przebrać i jeszcze z psami wyjść na spacer. Także kochani, ja dziękuję wam. Aha, jeszcze w międzyczasie dziś byliśmy na Awatarze. E, Awatar trzy godziny dwanaście minut. E, jakby mm, bardzo długi film. E, w trzy D się go całkiem przyjemnie oglądało. E, wiem, że więcej go nie zobaczę, także e, odhaczone. E, mogłabym iść na maraton Zmierzchu i oglądać Edwarda i, i, i nie wiem, czy tam maraton, e, nie wiem, czego maraton, Seksu w Wielkim Mieście. To bym mogła oglądać po prostu na okrągło. Ale e, Awatar to był taki film, ja w moim przypadku, że raz i wystarczy. Zawsze się śmiałam, e, Andrzej zawsze mówił co roku, że o, w przyszłym roku będzie Awatar, w przyszłym roku będzie Awatar. I ten Awatar chyba, ile było różnicy? osiem dziesięć lat pomiędzy częściami. On mówi, o, to akurat mówię, na twoją, przed twoją pięćdziesiątką mówię, <laughs> będzie następna, następna część. Tak się śmiałam, bo tak się skończyło, że podejrzewam, że że część następna będzie. Także kochani, jak wasi faceci lubią, czy wy lubicie Awatara, to się tylko przygotujcie, że no trzy godziny ponad z hakiem, nigdy też nie przychodzę do kina, już jestem nauczona tego na godzinę, o której się jakby zaczyna niby seans, bo pół godziny jest reklam, więc akurat dwadzieścia parę minut po rozpoczęciu tego czasu ekranowego weszliśmy, rozsiedliśmy się, otworzyliśmy wszystkie tam przekąski, snaki i zaczęliśmy oglądać. Także też miałam dać właśnie, żeby się na Awatarze i ogólnie spoko, tylko strasznie długo. W Peterborough jest ten plus, że jest to kino w tej wersji deluxe. Tak, tak właśnie. I tam są takie mega duże, rozkładane, fajne fotele, na których się fajnie siedzi, bo na takich zwykłych, klasycznych, sztywnych fotelach usiedzieć trzy godziny to, to średnio, ale to tyle. Mam nadzieję, że widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, do usłyszenia za niedługo. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.